Nadchodzą święta. Wy też się cieszycie? Cześć, dzisiaj wam pokażę swój serwer. Nieraz o nim wspominałem, na karcie nawet społeczności. Tu mam taki domek wbudowany przez jednego z członków tego serwera. Tu Czekonite zbudował takiego z, z kimś na spółę ludka minecraftowego. Tam dalej jest choinka, ale do niej później przejdziemy. Na tym, gdzie ja stoję teraz na górze, to stoję na dachu, takim dachu ogrodzie swojej posiadłości. Tu jeszcze dużo przede mną pracy jest. Hmm. Ale wiecie co? Za chwilę ją wam pokażę, ale nie chce mi się schodzić po schodach. Zrobimy coś innego sobie. Chlub. Do wody. Jesteśmy na dole. Zobaczcie, jaka wielka. Dzisiaj nią się nie będę zajmował zbytnio, dlatego że ją sobie zobaczymy z daleka. Bo ona jeszcze nie jest urządzona w środku, dopiero będziemy coś robić. O, na górze tam w chmurach domek jest. Na razie go nie zwiedzimy, bo na razie nie mogę latać. Muszę sobie znaleźć skrzydła i dopiero wtedy będę mógł latać. Dobra, zaczniemy od tego domku, ale ja sobie postawię łódkę. Będzie szybciej tam dotrzeć. Dobra. Pyk. Ok. Oczywiście mam zbroję ulepszoną. Tak wygląda mój z tyłu, z przodu. Od chłopaków dostałem w prezencie. Ok. Tutaj to wygląda w ten sposób. Tylko się przejdziemy, zobaczymy. Myślę, nic nie widziałem przeciwko temu, żeby wam pokazać. O, taki domek prosty, elegancki. Schodzimy, żeby tutaj nie napsuć czegoś za dużo. Tu jakieś skrzynki. O proszę bardzo, tu oświetlenia takie. Wow! Co to jest? Nie wiem, kto to napisał. To słowo wygląda, to zobaczymy. A, tu jest ten cały portal do piekła. Okej, to co mówił, że będzie. Zobaczymy, pożyjemy. Jak to będzie wyglądało, poobserwuję chętnie. Okej, to idziemy dalej.
Czekajcie, my wchodziliśmy którędy? A, bo to jest tył, tu jest wyjście. Dobra. Zamykamy. Tu ma farmę, takie sprawy, duperelki swoje. Nie będziemy się tym zajmować. Idziemy dalej. Dobra, dobra. Tak, popłyniemy teraz sobie tutaj. Opłyniemy mój domek. A sorry, tutaj nie ma jak opłynąć, bo tutaj o. Dobra, wysiądziemy sobie gdzieś tutaj. Shift. I sprintem biegniemy. I sobie biegniemy do przodu. Tu jest ten ludek. Tu las brzozowy posadziłem, bo będę potrzebował, żeby wykończyć ten swój dom. O, tak to wygląda na razie. Będzie dużo ciekawiej. Tu jest kolejny taki zwykły domek, ale go sobie już nie będziemy w środku oglądać, bo to są go dwa piętra, tam nie ma nic zbyt ciekawego. Tu jest taki magiczny tunel, zaraz wam pokażę. Siadamy W i... Mhm. Dobra, to jest tutaj, jesteśmy. O, i tutaj prosili mnie, żebym zobaczył, co to są za, table, za tabliczki. Coś do, dostaliśmy informację, że nasze budowle będą na twoim odcinku, to chcielibyśmy się przedstawić. Przekonaj to, to, to i tutaj są osoby, które chcą pozdrowić. Każdy sobie to przeczyta, ja już nie będę czytał.
Tu jest takie specjalne lasery zrobili do tego, żeby... O, mamy dodatkowe tu w rogu się umiejętności pokazują, jakby wzmocnienie, życie, coś tam taki. Jak tu w pobliżu tego jestem, to... Tu jakieś takie owieczki. Stajnia dla koni. No w ogóle funkcjonuje. Tak są konie. Proszę bardzo. Tu za dużo nie będziemy grzebać. Tu taki domek sobie powstał. O, w ten sposób, tak mniej więcej byście widzieli, o co tutaj chodzi. Najlepsze. O, zobaczcie, jak tu ładnie rozbudowali. Sru. Tu w ten sposób to wygląda. Tu stół do enchantowania. I sobie zobaczymy, co tutaj chłopaki przygotowali. Dobra, tutaj ja się nie wyznaję w tych rzeczach, więc sobie wysiądę. Aha, dobra, proszę nie wchodzić, ok. Ok. Więc pozwolił mi Czekonite, to więc... Kurde. Czekajcie, muszę coś... Co zjeść i sobie zrobimy inaczej. Przyjdziemy się na piechotę, bo chłopaki lepiej to operują. Tu jest wejście.
O, taki taras widokowy. Tylko jest noc, ja sobie mogę zrobić coś takiego. Czary mary, jest dzień. Bardzo fajnie to zrobili. I teraz w dół. Przejdziemy w ten sposób, ja już się nie będę tym bawił, bo tutaj widzę coś tutaj jest. Shift. Kurde, tam przynajmniej to zrobili. Zobaczymy, co tutaj mają. Niebieskie. A, to takie legowisko. A tu do góry to zobaczymy, co tutaj jest. A, to ten domek. Aha. To takie bu- buty. Dobra. To na tyle. Inne rzeczy zaraz wam pokażę tutaj z tej strony. Myślałem, że tam dojadę, ale to są takie już. Mama, mama. O, i tutaj takie różne zwierzęta powstały. Słoń, owca, żyrafa, lew, orzeł i kobra. To już pamiętam na... O, i myślałem, że tu przybędziemy. O, tu jest taki domek, można tutaj sobie, o, oni mają taką tu powierzchnię. To nie będę tutaj wchodził. Im psuł. I tutaj są jeszcze pszczoły. Dobra, kończę. Zbliżamy się do końca odcinka, bo do sedna sprawy. Więc ja muszę sobie szybciutko się udać jeszcze.
Okej, choinka. Zbliżają się święta. Wszystkiego najlepszego, dużo prezentów wymarzonych. I wszystkiego najlepszego dla waszych rodzin. Takie na spontanie życzenia. Na razie. Cześć. Pa.